Agencja ma w swoim zadaniu, w swoim statucie to, żeby wspierać rolnictwo. Oczywiście są to różne formy. Przede wszystkim są to formy finansowe, które spływają do rolników na konta. Ja dodam, że w historii agencji, a w tamtym roku obchodziliśmy jubileusz trzydziestolecia, wydaliśmy ponad pięćset miliardów złotych, czyli pół biliona złotych dla rolników na rozwój rolnictwa. W dwa tysiące dwudziestym czwartym było to ponad trzydzieści jeden miliardów. Dodam, że do dwudziestego czerwca tego roku wydaliśmy już ponad dziewiętnaście miliardów na konta rolników. Myślę, że to jest istotny i zasadniczy wpływ na rozwój, który wpływa na poprawę sytuacji, ale nie tylko rolników, ale mieszkańców wsi, co widzimy, bo wśród projektów są to projekty wspierające też budowę dróg, kanalizacji, ale też inne działania, chociażby jak koła gospodyń wiejskich. Aktualnie przede wszystkim chcemy wspierać nowe technologie, chociażby jak rolnictwo cztery zero, gdzie mamy taki projekt skierowany do szkół rolniczych. Z drugiej strony chcielibyśmy w najbliższym czasie uruchomić kolejne działania. Dlatego też myślę, że cały czas to wsparcie będzie i rolnicy muszą przygotowywać się do tego, że następuje informatyzacja, inna obsługa tych wniosków, ale z drugiej strony chcemy upraszczać. Chcemy, żeby ta dokumentacja była łatwiejsza do wypełnienia i myślę, że te zadania w pełni spełniamy.